Cześć, hej, siemanko wam wszystkim, witam was w mojej nowej serii, która się będzie zwała Look at Mod. Seria ta, jak już możecie wnioskować po nazwie, będzie się opierała na prezentowaniu przeze mnie modów. Na dzisiejszym modem, jaki wam pokażę, będzie Carpenter's Block autorstwa Mineshoppera. Modyfikacja jest dość ciekawa, szczególnie dla tych, którzy lubią budować. <clears throat> Ale przejdźmy od razu do rzeczy. Co nam dodaje ta modyfikacja? Dodaje nam różnego rodzaju formy. Tak to można ująć. Najważniejszymi blokami, narzędziami, jakie mogą nam się przydać, będzie młotek i dłuto. Młotek wykonujemy w ten sposób. Niedrogo, dłuto podobny. I to będą nasze dwa główne narzędzia do operowania tymi wszystkimi blokami. Ale przejdźmy do kolejnych rzeczy. Weźmy na przykład sobie może schodki, o, tak na sam początek. Mając schodki, jeżeli je położymy, wyglądają tak. Niby nic specjalnego, po prostu zwykłe schodki z trochę brzydką teksturą, ale jeżeli weźmiemy jakikolwiek blok, przykładowo sandstone, albo wezmę co innego, żeby się trochę wyróżniało, na przykład deski, albo nie, bo z desek są, o, blok lapisu, kto mi zabroni. Klikając prawym przyciskiem myszy na to, nasze schodki przybiorą właśnie teksturę naszego bloku. Dodatkowo, mając w tym wypadku schodki, jeżeli będę miał na przykład jakiś inny blok, klikając na górną warstwę, czyli najlepiej na to, możemy zrobić taki oto fajny dywanik. Jeżeli na przykład klikniemy tutaj na tą przednią warstwę, zrobimy dywanik z przodu. Klikając z boku, zrobimy od boku taki dywanik oraz od tyłu także możemy postawić cokolwiek. Bardzo fajny sposób na upiększenie na przykład czegoś. Niszcząc to, otrzymujemy wszystkie bloki, jakie na to zużyliśmy, ponieważ to zużywa nam bloki. Dobrze, przepraszam za psa w tle. Ale zapewne się zapytacie, do czego nam mogą służyć. Okej, już wróciłem, musiałem trochę uspokoić mojego psa. Dobra. Zapewne się zapytacie, do czego służą nam te dwa narzędzia, młotek oraz dłuto. Otóż, klikając młotkiem na przykładowo nasze schodki, możemy je obrócić, zmienić ich formę i tym podobne rzeczy. Jeszcze dodatkowo, tak wspomnę, możemy je także tak śmiesznie ułożyć. Nasze schodki zachowują się jak normalne, czyli możemy je wszystkie ładnie tak poustawiać.
No, to na temat tyle schodków. A dłuto służy do takiego czegoś, że jeżeli na przykład damy sandstone, jest. Jeżeli damy sandstone, naciśniemy dłutem, możemy zmienić jego formę. Są to przypisane jakby z tego moda, nie z moda Chisel, bo już to sprawdzałem. Jest także parę ciekawych form. Dobra, co mamy tam dalej? Dobra, następną rzeczą, jaką weźmiemy, to przykładowo będzie ten ukos. Wezmę sobie blok trawy. I klikając tym możemy robić no, także zmieniać. To po prostu trzeba sobie wszystko potestować. To się zachowuje jak schodek, tylko ma taki wygląd spadzisty. No, moim zdaniem fajnie by to wyglądało do jakichś dachów albo innych rzeczy. Trzeba to wszystko popróbować, ponieważ to ma masę, jak sami widzicie, różnych bajerów, które się mogą przydać. No. Dużo tego jest, wierzcie mi. Prawym przyciskiem myszy dajemy jeden dalej, a lewym przyciskiem myszy obracamy. No. Możemy obrócić. Nie wszystko oczywiście. No, ale idzie normalnie obracać. Okej, dalej. To jest to samo, tylko że już jakby w takiej gotowej wersji. To także, to także, to również. Barierki. Są one nadzwyczaj ciekawe. Wyglądają, zachowują się jak normalne barierki. Są wysokie na półtorej klocka. Za pomocą młotka możemy zmieniać ich formę taką, taką. No i to tyle. Co jeszcze warto dodać do tego? No, ale tutaj lewym przyciskiem myszy możemy zmieniać różne detale, czyli jeżeli tutaj mieliśmy tak, możemy zrobić, aby tutaj były normalne. Ok. Co chciałem powiedzieć? A tak, jeżeli tutaj będziemy mieli już jakiś... Boże. No, o. Jeżeli mamy już jakiś zrobiony, zmieniony klocek, kładąc dalej, będzie on się dalej ciągnął ten sam. Nie trzeba już kilka razy klikać. Niestety już to tak nie działa z malowaniem ich, ponieważ to już jest jakby prywatny, bo klocki się zużywa ogólnie. Klocki się zużywają. 5, 4, 3, sami widzicie.
<clears throat> Okej, dalej mamy gate'y zwykłe, które też mają parę form. Pomalić i otworzyć. Wszystko ładnie wygląda. Nic się nie psuje. Można tym bardzo ładnie upiększyć sobie teren albo inne rzeczy. Co ma? To już opisywałem. Tak to już było. Dalej mamy Carpenter's Block. Zachowuje się on. Wygląda on jak normalny blok, ale po naciśnięciu naszym młotkiem zmieni on formę na półpłytkę. Będzie go można w dowolną stronę jakby obrócić. Czyli jeżeli na przykład będziemy potrzebowali płasko, no to idealnie nam się tutaj spisze. O. Na przykład szybkę możemy taką zrobić, bo też to działa na przezroczyste bloki. Tak. I tylko znajdę szkło. Oczywiście, jak ktoś coś czegoś chce, to nigdy tego nie umie znaleźć. Glass. O. Wszystko pięknie działa. Dodatkowo działają także bloki z modyfikacji. Jak sami widzicie, wszystko pięknie współgra z tym modem. Nie wszystkie bloki oczywiście działają, ale zdecydowana, zdecydowana większość. Ok, co mamy tam dalej? Dalej mamy przyciski. Dźwignie oraz płytki naciskowe. Na swój sposób jest to również ciekawe. Tutaj sobie zbuduję już taki przykładowy. Weźmiemy sobie redstone. Przycisk zachowuje się jak normalny przycisk, jak widać. Można go także jakoś specjalnie pomalować lub coś. O, tak żeby się ładnie wyróżniał. Ale jeżeli naciśniemy młotkiem, wszystkie myszy, zmienimy jego jakby aktywność. Czyli teraz będzie on stale wysyłał wiązkę energii, a po naciśnięciu ta wiązka zgaśnie. To samo będzie z młotkiem, znaczy się z dźwignią, o, oraz z płytką naciskową.
Naciśniemy, prądu nie ma. Ok, dalej mamy czujnik światła, Carpenter's Hatch, no i to będzie na tyle. Czujnik światła. Możemy zmienić jego tryb, aby normalnie albo dawał energię, albo nie. A prawym przyciskiem myszy możemy zmienić jego stan, czyli że ma na przykład w tym wypadku dawać energię, jeżeli potwory nie mogą się spawnować. Proszę. Czyli też się zapali, zgaśnie, jeżeli będzie sztorm, czy inne takie rzeczy. Oraz możemy zmienić, że jeżeli gracz będzie mógł iść w tym czasie spać. Aha, jeżeli gracz będzie mógł iść spać, to po prostu będzie wyłączone to światełko. Czyli taki sygnał na przykład, kiedy gracz może już w końcu usnąć, czy coś. Nie jest to droga receptura. Ok, my sobie damy światło. Dalej mamy nasz... No to jest zwykły trapdoor. Jak widać, zachowuje się jak trapdoor, ale co jest w nim ciekawego, jeżeli go na przykład przemalujemy na sandstone, <clears throat> nawet na Wiley, pokazuje, że to jest zwykły sandstone, czyli nie będzie się go dało zobaczyć. Z góry wygląda też jak zwykły sandstone. Jeżeli ktoś by chciał zrobić jakieś ukryte przejście, to w sam raz to jest dla niego. I jeszcze co ciekawe, zachowuje się to jak drabinka. Po prostu. To już nie. Tylko trapdoor od góry skierowany. Czyli można tutaj jakoś normalnie drabinki postawić i wszystko będzie ładne. Ok. Dalej mamy drabinkę. Drabinka może mieć jakby dwa wyglądy. Albo postawiona przy ścianie, albo postawiona po prostu bez ściany. Nie da się w nią w żaden sposób ingerować czy coś, ale idzie ją normalnie pomalować. I na tej wchodzi się normalnie, jak i na tej. Tylko że jeżeli tutaj zniszczymy ścianę, ona się niszczy, a ta zostaje. I można wchodzić z dwóch stron. Taka jakby lina. Ok, dalej mamy Collapsible Block, czy jakoś tak. Również ciekawy blok. Za pomocą młotka. Czemu nie chce działać?
O. Lewym przyciskiem myszy po prostu usuwamy jakby jedną ze ścian, prawym przyciskiem myszy dodajemy ją. Możemy go dowolnie uformować. O, proszę. Lewym przyciskiem myszy normalnie to formujemy. Ok, to by było na tyle z tym blokiem. Pochodnia, no jak to normalna pochodnia, też może po prostu nie da się z nią nic zrobić ciekawego. Po prostu jest i można ją pomalować. Tyle. Safe. Również jedna z ciekawszych rzeczy. Wielkość małej skrzynki. Crafting już nieco drogi, przyznam. Ale możemy mu zmienić tryby. Że można z niego tylko wyciągać. Chodzi o to, że nie, że wyciągać tak, czyli nie można nic do niego wsadzić, ale chodzi o na przykład rury albo inne tego typu bloki. Pokażę wam to na przykładzie Buildcrafta. Wooden Transport Pipe oraz Autarchic Gate. Jeżeli podepniemy i teraz mamy ustawiony tryb, że ma tylko wyciągać. Czyli jeżeli mu to ustawię, on to wyciąga. Mogę mu zmienić, że tylko wrzuca. Czyli mimo tego, że bramka się zapaliła, itemy zostają bezpieczne, nikt ich nas nie ukradnie. Oraz możemy, że i mogą się one wrzucać i wyciągać. Bardzo fajny. Lewym przyciskiem myszy obracamy, w którą stronę ma być skierowany. Dalej. No, zwykłe na sadzonki. Saplingi. Czemu działać? Ale po prostu naszym młotkiem możemy zmienić mu kolor na również takie śmieszne. Żeby trzeba było to najpierw dać dirta, co było dziwne trochę, ale... O, no popatrzcie. Trzeba dać najpierw dirta, później można dopiero zasadzić. Okej. Dalej.
Dalej mamy drzwi. Drzwi są również bardzo ciekawe. Zbudujemy sobie jakiś taki prowizoryczny. Za pomocą naszego młotka możemy zmienić ich wygląd, kraty albo czyste. I teraz, jeżeli na przykład pomalujemy je, to nic nie widać. Stąd nic nie widać, sam są czysto. Ale możemy je otworzyć. Z tej strony widać klameczkę. Można bez problemu otworzyć, nic tutaj nie widać. Ale jeżeli już zmienimy na takie, no to już pokazuję, że to jest Carpenter's block. Lewym przyciskiem myszy zmieniamy, po której stronie ma być klamka. I to wszystko, co można powiedzieć na temat tych drzwi. Ciekawe, ciekawe. Łóżko. Jeżeli każdy z Was kiedyś marzył, żeby móc mieć jakby własne łóżko, pomalować je, to właśnie ta modyfikacja jest specjalnie dla Was. Możemy sobie na przykład zrobić pomarańczową pościel. Hop. Możemy sobie zrobić pomarańczową pościel, podstawkę z sandstone'a, kto nam zabroni. Ale już tego w środku się chyba nie da pomalować. Chyba. No, nie da się. Czyli da się tylko samą pościel bez poduszek. Niestety. A jeżeli postawimy zwykłe łóżko i czaśniemy go naszym młotkiem, to kołderka przybierze nam takie oto różne fajne kolory, wzorki już gotowe. I podstawkę możemy sami jakoś pomalować czy coś. W łóżku idzie tym normalnie też spać. O. Działa jak zwykłe łóżko, tylko można je pomalować. Czego chcieć więcej. No i to wszystko, co mogę powiedzieć o tej już modyfikacji. Myślę, że się ona Wam spodobała. Dla mnie jest to po prostu wspaniała modyfikacja, która daje dużo możliwości w budownictwie. I nie tylko. Przydaje się dla tych, którzy umieją jakoś ładnie budować lub też nie. Wystarczy trochę odrobina wyobraźni albo estetyki i możemy zbudować sobie bardzo, bardzo piękny domek. No, tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. No i na razie.